Autoatak i tyle może by wystarczyło. Więc wolał tutaj dmuchać na zimne, midlaner Z ten po raz kolejny dobre wejście.
Tym razem ta inicjacja wychodzi. Duetowi Devil's One Wojtuś w sporych tarapatach ma jeszcze swojego flasza, ma jeszcze heala, ale ma eliminację V Z Z!
Easy!
Excellent tego nie mógł przetrwać! No nie powinno się udać.
No i tak.
Co prawda polski Fok nie ma flasza, ale i tak, obrażenia i z dużej chmury żadnego deszczu.
O. To już było niepotrzebne.
Bez przesady.
Mam wrażenie, że ten, ten ultimate był delikatnie niepotrzebny od P Z Z, aczkolwiek on próbował zmaksymalizować swoje obrażenia.
Sonic Wave nie trafiony, ale Diagu znajduje jednak ten Sonic Wave.
Diagu!
V Z Z podał na srebrnej tacy swojemu toplanerowi przez Diaga i pięknie złapał leśnik Devil's One tę eliminację. Mamy wyrównanie. Ogólnie w meczu Team S K Gaming przeciwko Gentlemanom.
No bez dwóch zdań.
Odrobinę też miałko rozpoczął moim zdaniem Ryuzaki Xin, który wiemy, że jest fantastycznym junglerem, ale tutaj jeszcze nie doszedł do głosu, być może właśnie teraz przeciwko polskiemu Fokowi, który nie ma flesza, a jest podrzucony, jest zatrzymany i jest zabity w rezultacie i to przez V Z Z.
No właśnie, polski Fok nie ma flesza, Wojtku.
Tempest z tym przedmiotem mitycznym. Akurat dla Korkiego to jest coś, co też obserwowaliśmy w L P L-u w sezonie dwunastym podczas tego tygodnia, ale teraz obserwujemy inicjację na Bucu i nie ma tutaj Tamkencza, który mógłby go połknąć. Jest za to Korki. Jest Sebex, który zjadł przeciwnego midlanera.
No i za łatwo tutaj Devil's One oddaje, nie kreując przy tym nic. Nawet Excellent rozstawia swoją kurtynę. Zobacz, on będzie próbował zrobić cokolwiek. Czwarty strzał, no okej. Kierunek był świetny, ale również Z ten nic sobie nie zrobiło. Nie wiem, czy zagranie w teamfighcie. No tutaj patrzę przede wszystkim w kierunku Bucu, w kierunku Wiktora, ale tam chyba fajnie byłoby dołożyć trzeci przedmiot, który swoją drogą nie nadchodzi.
Mumusto szuka inicjacji, zatrzymany przez Leonę. Polski Fok też mocno obijany przez Sebexa. Na ten moment wyłącznie jeden, drugi tank są na celowniku drużyn przeciwnych. Polski Fok, on tutaj upadnie Ryuzaki. Już pierwszą eliminacją do tego podwójne porzucenie od Orna.
No Mus, fajna erka.
On leci za celem Diagu. On wzięty właśnie na tapet przez Mumusa. Bucu, czy będzie podrzucony przez Ryuzakiego?
Świetne pole grawitacyjne.
Jeszcze tego by potrzebował. Dobrze zatrzymał Bucu swoich rywali, tak jak powiedziałeś, Mycha, ale to nie ma najmniejszego znaczenia, bo jest Korki, jest Caitlyn, podrzucenie od Xina i nagle zrównani z ziemią zostali zawodnicy Devil's One.
Będzie coś, za co będziemy Excellenta rozliczać w tym drafcie.
Jest też za czym followować, mamy bowiem kopniak Diagu i próbę inicjacji na samego Mumusa.
No Mumus.
To nie może być priorytetowy cel dla Devil's One. Podrzucony Bucu, polski Fok, czy będzie tutaj wykluczony? Na to wygląda V Z Z z pierwszą eliminacją Diagu. Swojego kopniaka wykorzystuje, ale defensywnie Solarna Flara na dwóch rywali, między innymi na V Z Z-jego, ale Taewang za moment pożegna się z życiem.
Fajne ulti.
Headshot i double kill dla V Z Z-jego, który jako snajper prezentuje się doskonale w tym teamie.
Sebek, zobacz, jak ofensywnie tutaj wychodzi. On nie jest potrzebny na Nashorze, on jest potrzebny po to, żeby skutecznie wybić z głowy Devilsom jakiekolwiek podejście pod Nashora.
Devil's One mogą tylko patrzeć na to, co dzieje się na mapie, na kolejną przewagę, którą kreuje sobie drużyna Z. Ten podrzucony polski Fok, on będzie zmielony przez V Z Z-jego.
Uch! Ależ bomby!
Eliminacja dla niego i też złapie kolejną Ryuzaki. Xin nie ma litości dla rywali, leci za Excelentem do tego Diagu, który może wykopać. Dlaczego by nie? Defensywnie wykorzysta swój ultimate w tym momencie, ale Z ten Przejeżdża się po rywalach z duszą Smoka Piekielnego i z Baronem Nashorem.
Tak, Diagu niczym Deus Ex Machina, niczym Gandalf na Orle, ale to i tak marne pocieszenie.
Tak jest, ta kopiąca bosa stopa Hobbita Diaga jednak ma swoją dość dużą piętę achillesową i bez większego problemu Z ten byli w stanie ją zlokalizować i wykorzystać bezlitośnie w tej pierwszej ich grze i pierwszym tym samym triumfie podczas sezonu siódmego Ultraligi. Z czystym kontem kończy zarówno Xin, jak i Korki, a także Ornn z licencją na wygrywanie Z ten i Mumos zero.